Cześć, z tej strony Jeddah, witam Was w kolejnym rozpakowaniu na kanale KUNIO.PL. Dawno mnie nie było, a przyszła do mnie przesyłka z AliExpress z Japonii z grą wydaną na konsolę Sega Mega Drive. Jest to nieoficjalna gra, gra fanów, którą wydano na kartridżu fizycznym Kunio No Nekketsu School Fighters. No, nie wiem, czy w środku znajdę pudełko. Szczerze mówiąc, względem moich ostatnich przesyłek z AliExpress to ta jest stosunkowo inaczej zapakowana. Zazwyczaj AliExpress pakuje w zwykłe szare koperty swoje paczki. Tu jest trochę inaczej. No nic. Rozwalmy to i zobaczmy, co jest w środku. Bardzo w sumie szczelnie opakowane. Rozwijamy folię. O, jakoś to idzie. Coraz bliżej, coraz bliżej. Chyba tylko sam cartridge dostaliśmy tak naprawdę. Chyba sam cartridge, ale jest jeszcze coś. Czy to jest po prostu rachunek za przesyłkę? Tak, mamy naklejkę. Chyba. Coś takiego, dziwne. No i mamy sam cartridge. Widać, jest kod QR z nazwą i etykietą, ale no w sumie niewiele poza tym. O jest, ale rozciągnięte zdjęcie. Strasznie rozciągnięte zdjęcie. Można było to moim zdaniem wykonać łatwiej. Usagi to jest bodajże firma, która tą grę stworzyła, jak dobrze pamiętam. No jest to fanowska bijatyka versus, czyli 1 na 1. No i z zakoszonymi, w sumie nieudolnie trochę przerysowanymi grafikami z River City Girls. Z kolei po lewej stronie widzimy zdjęcie żywych jakby aktorów wzięte z serialu bodajże. No i W zasadzie tyle. Trochę mi to przypomina takie naklejki, jakie kiedyś były na kartridżach do Pegasusa na bazarze, czyli byle jakiej jakości grafika, by mniej więcej obrazowała, co jest w środku, a nie zawsze ta zawartość się zgadzała. No i co? Napis u góry, z boku, rozciągnięty do granic możliwości. Nic w sumie takiego ciekawego. 16 bit, no i ostrzeżenia odnośnie tego, jak się z tym obchodzić, czego nie robić, co robić. No. Gniazdo. W zasadzie nie ma co się na tym rozwodzić, ale jak trzymałem w ręku oryginalne gry do Segi Mega Drive, to szczerze powiedziawszy jakość tego plastiku jest gorsza. Zdecydowanie widać, że to jest tani plastik. Nic takiego nadzwyczajnego. No ale cóż, no będzie do kolekcji z Segi Mega Drive niestety w domu nie posiadam, więc sobie w to nie pogram. Niemniej gra jest do ściągnięcia za darmo na emulator. Zapewne, jeśli Robert umieści, to znajdziecie w linku pod tym filmem opis gry przeze mnie napisany. No i jak również grafiki, zdjęcia. Dobrze, no to tyle w tym krótkim rozpakowaniu. Dziękuję za obejrzenie materiału i mam nadzieję, że wkrótce do następnego. Cześć!